Czy to była jakaś taka kropka nad i symboliczne być może, że to właśnie Marcin Wójcik, który pokonał twoich dwóch kolegów klubowych? Jak się z tym czujesz?
No słuchajcie, no tak naprawdę no to była to jakaś presja dla mnie, no bo dwóch moich sparring partnerów, przyjacieli z mojego klubu Berserkers e, dostało, e, no, no przegrało po prostu, tak? No to musiałem się skupić jak najbardziej, no i pokazać, że Berserkerzy są bardzo dobrymi zawodnikami. No jak to się mówi, do trzech razy sztuka.
Zmian, zmiana ksywy z żyrafa na jedna sekunda?
No nie, aż to jedna sekunda to, to nie była.
Była, tak chyba ogłoszono oficjalnie, tak? Że do końca jedna sekunda w sensie.
No nie wiem, no to poczekamy jeszcze, no jeżeli tak będzie, no to być może będzie one second.
Miało być latające kolano. Oszukałeś.
No przepraszam wszystkich, że nie dopełniłem e, słowa, tak? No ale no niestety, no taki mamy sport, no nie, nie zawsze idzie tak jak chcemy.
Z dołu lepiej widać, tak powiem. E, wiesz co, takie mam pytanie, ponieważ przed samą galą oczywiście wiele słów padło. Tutaj padły ciosy, tu były akcje, ale tam padło wiele słów. E, jak to oceniasz teraz tą całą sytuację, to rzeczywiście w ogóle przecież było potrzebne przed tym pojedynkiem?
No słuchajcie, no, no chodzi tu o to, że tak naprawdę to jest show biznes. E, to nie są tylko walki, to nie, nie przyjeżdżamy tutaj po to, żeby tylko konfrontować się, ale tak naprawdę robimy całą otoczkę, wszystko, żeby jakieś było zainteresowanie e, na jak największej publiczności, a żeby to było, no to nie możemy do siebie podchodzić i mówić, że jesteś fajny, jesteś fajny, no i wtedy zobaczymy, kto będzie lepszy, tak, w oktagonie. E, musimy tak naprawdę budować jakieś napięcie. E, te napięcie było bardzo, bardzo teraz do tej walki bardzo wysokie, dlatego też nawet tam podczas walki jakieś tam yy, niecenzura, niecenzuralne słowa z naszej strony, ale no to wszystko to tak naprawdę było yy, biznes, no to jest biznes, no co wam powiem, <laughs> show biznes.
Show biznes, a e, sama walka oczywiście takim totalnym show biznesem nie jest, natomiast ja mam wrażenie, że podszedłeś do niej dużo spokojniej do tych wszystkich rzeczy przed, przed tą samą galą. Tam było widać na początku, że dajesz jakby troszeczkę rywalowi wyszumieć, troszeczkę dajesz mu tam się wyskakać, a potem już przyszedłeś do rzeczy, rzeczywiście tak to miało wyglądać, taki duży spokój, jeśli chodzi o początek tego pojedynku?
No tak, no już troszeczkę jestem doświadczonym zawodnikiem, tak naprawdę no e, gdzieś te moje całe emocje musiałem gdzieś mieć z tyłu głowy, ale no nie mogłem się podpalić, bo tak jak ostatnio yy, się podpaliłem na Sokodżu, no i było ciężko, tak, dobrze wygrałem, ale tak naprawdę byłem bardzo zmęczony po tym pojedynku, no i teraz stwierdziłem, że nie mogę już tak więcej robić, że, że mi po prostu za, zabraknie kondycji. E, byłem bardzo dobrze przygotowany zarówno kondycyjnie i, no i też e, psychicznie, tak? Bardzo dobrze podszedłem do walki, no i efekty są widoczne.
To zejście do parteru, rozumiem, też na tobie wielkiego wrażenia nie zrobiło. Byłeś tam przygotowany do tego, żeby zaraz rozpocząć swoją akcję, swój kontratak.
No tak, jestem posiadaczem czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu, no i To tak naprawdę to już było desperackie z jego strony, ale no, ja na to czekałem. To, to był mój gameplan. Yy, właściwie taki, że chodzimy, szukamy gdzieś tego dystansu, te, tych uderzeń, yy, żeby po prostu go wziąć, z-, wyprowadzić z równowagi. On to zrobił, ja to wykorzystałem, no byłem tego dnia lepszy po prostu.
Przed tą walką wspominałeś, ja pamiętam jeszcze, kiedy pojawiło się po raz pierwszy w ogóle takie podejrzenie, że on może być twoim przeciwnikiem, mówię to o Marcinie Wójciku. Nie do końca mówiłeś, że to jest może zasłużony dla niego już etap w, w tej przygodzie z M M A. Jak teraz to oceniasz? Czy to był rywal, który gdzieś tam w jakimś momencie sprawił ci jakiś kłopot? Rzeczywiście?
<clears throat> No ja wam powiem tak, że tak naprawdę, no, jeżeli chodzi o rankingi, no to Marcin był wysoko w rankingach, siedmiu zawodników pokonał, e, z czego kilku przed czasem, tak, no to, no to był dobry pretendent, no, ale no, to już, to już nie jest moja głowa w tym, czy, czy to było zasłużony oponent, czy też nie, ale no wyszliśmy, daliśmy dobre show, e, a Marcin no jakoś, no, no nie zaskoczył mnie, no nie będę oszukiwał, nie zaskoczył mnie w tym pojedynku, no ale no myślę, że dlatego, no bo ja dyktowałem warunki.
Co teraz w takim razie? Kto kolejnym ewentualnie mógł być twoim przeciwnikiem? Jak ty to widzisz?
No słuchajcie, tak naprawdę to dzisiaj muszę iść na afterparty, no i dopiero później <laughs> pomyślimy.
Tam się ustala przeciwników.
No to różnie bywa. <laughs> Niektórzy chcą się sprawdzać. <laughs> Nie no, żartuję. No słuchajcie, no tak naprawdę to, to już pytanie jest do Martina i Maćka. Oni wybierają przeciwników, ja tylko jestem tutaj od czarnej roboty.
Ale w...
A miałeś okazję dzisiaj może obejrzeć jakąś walkę z trybun? No bo to też jest niesamowite wrażenie. Wiadomo, zawodnik walczy w ringu, ale później trochę czasu było chyba, żeby coś zobaczyć.
Tak, tak widziałem jeszcze kilka tam, kilka walk. No w ogóle no, cała oprawa, to wszystko, no to co mogę powiedzieć, no jestem, już chyba to zapamiętam do końca życia, że wziąłem udział w takim przedsięwzięciu bardzo dużym, sześćdziesiąt tysięcy ludzi, no jest to coś pięknego. Dzisiaj nie śpię.
A czy w jakimś sensie dotarłeś do jego głowy, głowy, skoro powiedziałeś, że były wymiany takich ostrych, ostrych słów po obu stronach, a Marcin raczej jest taki do rany przyłóż, powiedzmy. Jeżeli go sprowokowałeś, to być może właśnie wynik tego wszystkiego, co robiłeś przed walką.
No Marcin też mnie pro-, prowokował, też, też tak naprawdę nie był dłużny mi, piłeczkę odbijał, także to nie można powiedzieć, że to było jednostronne. Także gdzieś tam rywalizowaliśmy, rywa, rywali, rywalizowaliśmy tak psychicznie gdzieś tam i ta piłeczka ciągle raz była u mnie, raz u niego. Na konferencji kto był, no to widział, że tak naprawdę Marcin też miał przygotowany dialog i też nie stronił od y, jakichś tam dogryzek w stronę mnie, w moją stronę. No i tyle.
To chyba teraz dobrej zabawy na tym afterparty w takim razie ci życzymy. Niech tam się...
Udanych negocjacji.
Właśnie... Tak, dokładnie tak.
A z kim?
No właśnie z tym o tego rywalem, no.
No, co do przeciwników.
Aha, no oczywiście. <laughs> No słuchajcie, no myślę, że dzisiaj troszeczkę sobie pozwolę na jakiegoś małego shota. E, <laughs> no i być może, no i być może jakiś nowy kontrakt się podpiszemy, ale to jeszcze nie wiem, jeszcze tego nie wiem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.